Gdzie branie poszły?
Dasz mi tego fala? Ty kurwa, ty kurwa jesteś dla mnie taką kurwą, widzę, że to jest szok.
<laughs>
Galila mi podniósł i fama zawsze mi wyczytałeś, tak kurwa? Dzięki.
Jak cię fala znowu nie słychać.
Smokuję spierdolę.
Jak to?
Oj, teraz słychać.
Teraz tak. A wtedy co wygraliśmy do kompletnie nie było ci słychać.
No bo wcześniej nic nie mówiłem. Aha. No to przykro mi.
A wyskoczył kurwa. Jeszcze jeden. Dwóch dżungli siedzieli.
Jest przed.
Uczę, uczę.
<laughs> Co jest kurwa?
No jest kurwa.
Jak się pojawił, nagle zajebał dwa strzały.
No, co to miało być w ogóle?
Jaki cheater jebany.
Kurwa.
Kurwa, że się odpalili, to on też zajebał.
No tak. No i hello.
Debil kurwa.
Jeszcze na koniec sam zginął. Nie no.
Miał pompę kurwa.
Nie wiem.
Znowu se stał.
Dobrze zachował. Dzięki.
Wszystkie to chciał zachować, kurwa, tą istotną broń.
Fleszuję. Ma ktoś mi da? Macie mi da, nie?
Ja mam mi to.
O Jezu, Przemek, kurwa.
Ale wyczuty, co?
AWP minus 80.
A, dwóch jest, myślałem, że jeden. Nam idzie, nam idzie.
Leży awka po najdzie zaraz.
Będzie was, zaraz mida będzie u was też. Zamówam. Bomba.
Kurwa, ser, nic.
I mid ostatni.
Ale spokojny frak, kurwa.
<laughs>
Na chill?
Zapomniałem, że to ma kurwa mało naboi.
Ciutki trzeba, żeby ich nie
No właśnie, nie dostać. Chodź, halo.
Gdzie są ludzie, halo?
Zjazd, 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 dawaj, kurwa.
Gdzie jest team, kurwa?
A miałem pod B pójść tam
Czemu?
Jestem w kurwidołku już.
z paką, a nagle jest ze mną jest Olfi i ten.
Nikogo tu nie ma.
Dawaj, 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 dawaj.
Emancypacja.
Kurwa, rób. Ja pierdolę.
Nice.
Ty paka, kurwa, w sumie tak. No, a nie mieliśmy midem iść?
Wbijasz mu na BS-a, on siedzi tutaj, kurwa, nie? Schowany gdzieś.
Olfi sam pobiegł, gdzie są ludzie, kurwa, a wszyscy ze mną poszli, ja miałem sam iść z paką pod B.
Nie no, ja pobiegłem z nim, tylko że zeskoczyłem od razu na dół, żeby mnie nie zajebali, bo wiedziałem, że mało nas
<laughs> Gdzie są
Ja
jest.
ludzie?
strzelałem przed siebie, kurwa, i czekałem, aż ktoś mi pomoże, nie?
Jaki smutny, gdzie są ludzie?
A patrzę na radar, a dziś tam masz jak pod nie?
<laughs> Gdzie są ludzie? Idę B, będę patrzył, czy nie krócą.
No nie mogę, no. Teraz jest jeszcze rampa.
Dobra runda. Pieniądze jest zachowane.
Przypadek stałem tej rampy i się patrzyłem na siebie.
Ty.
Murzyn kurwa w okularach stał przy tym Tetrisie, aż czekał z jedynki, żeby wychwycił.
Ej, palenie zostawili przed rampą.
Wzięło?
Palenie, no, przed rampą leżało.
Marihuanka, kurwa, ziołko?
No, normalnie.
420 SA.
O kurwa.
Ach, wybiegła, kurwa.
Ole się przeraziłem w ogóle, chłopie. <laughs> Smokuję emancypację, palę kurwidołek.
Smokuję tutaj.
O, kurwidołek.
Brawo jest.
A ja żadnego granatu nie trafiłem, tak?
Dobra, daję ten.
Emancypacja.
Emancypacja jest, emancypacja jest. Daj, daj tu smoka.
Long, kurwidołek i emancypacja.
Uważaj.
Powiedzmy wszędzie.
Pierdolony psychol. Musiałeś mi jeszcze przynajmniej flesza na mordę dać, co?
Nie wiem, kurwa. Ty nie rzucałem żadnego flesza, łomie.
W ogóle nie rzucałeś.
Nie rzucałem żadnego flesza, o czym ty pierdolisz?
No widzę, na czacie rzucałeś.
Nie wiem, ty kurwa upośledzony jesteś legitnie. Gdzie ci rzuciłem flesza? Wyjaśnij mi.
Ja do typu chciał rzucić, tylko tak się odbił przed mordą, zajebiście.
No i to leciał 10 minut, się patrzyłem na niego też.
Myślałem, że rzucasz na kurwidołek i on nie trafiłeś.
Od razu skoczyć i wykrzyknik.
Rzuciłem nejda tam.
Tego fala.